Dorwać bestie w R M F F M.
Imiona i nazwiska: Pauline Yvonne Parker i Juliet Hulme. Znane także jako Pauline Ripper, Hilary Nathan i Ann Perry. Liczba ofiar: jedna. Tożsamość ofiary: Matka Pauline. Skazane na pięć lat więzienia.
Dorwać bestie w R M F F M.
Na wiele lat przed głośną, masową strzelaniną nowozelandzkie Christchurch było tłem wstrząsającego morderstwa, które wywołało obyczajowy skandal. W centrum tych makabrycznych wydarzeń były dwie nastoletnie dziewczyny: Pauline Parker i Juliet Hulme. Pauline Yvonne Parker urodziła się dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Ojciec Herbert Ripper i matka Honor Mary Parker byli zatrudnieni przez Uniwersytet Canterbury. Nie byli jednak pracownikami naukowymi. Piastowali raczej robotnicze stanowiska, a ich zajęcia często się zmieniały. Pracowali jako ogrodnicy, pomoc domowa czy dozorcy. Honor i Herbert mieszkali razem i razem wychowywali dzieci, choć nie byli małżeństwem. Fakt ten utrzymywali jednak w ścisłej tajemnicy, która nie wyszła na jaw przez wiele lat. Juliet Hulme urodziła się w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku w Londynie. Gdy miała dziesięć lat, jej rodzice zdecydowali się na przeprowadzkę do Nowej Zelandii. Wszystko ze względu na karierę Henry'ego Hulme'a, ojca Juliet, który był fizykiem.
Drodzy, przenosimy się do Nowej Zelandii. Dostałem niezwykłą propozycję. Będę rektorem Uniwersytetu Canterbury.
Zarówno Pauline, jak i Juliet uczęszczały do żeńskiej szkoły w Christchurch i to tam jako nastolatki spotkały się po raz pierwszy. Mimo różnic klasowych szybko nawiązały nić porozumienia. Obie były dość chorowite. Parker cierpiała na zapalenie kości i szpiku, a Hulme chorowała na gruźlicę. Zmagania z chorobami były punktem wyjścia ich znajomości, która szybko stała się czymś więcej. Dziewczyny miały naprawdę bogatą i wybujałą fantazję. Wspólnie zaczęły tworzyć skomplikowany świat fantasy, w którym osadzały pisane wspólnie sztuki, powieści i opowiadania. Ich relacja była pełna pasji, co niepokoiło rodziców Pauline.
Czy ty widziałeś, jak Pauline patrzy na Juliet? Myślisz, że między nimi jest coś więcej? Mam na myśli coś nieodpowiedniego. Nie, nie tak ją wychowaliśmy. Ale jeśli ty coś zauważysz, trzeba będzie natychmiast to przerwać, dobra?
Hulme'ów też niepokoiła intensywność relacji dwóch nastolatek. Obie rodziny obawiały się plotek i skandalu, jaki mógłby wywołać potencjalny romans dziewczyn. W owym czasie homoseksualizm uważano za chorobę psychiczną. Mimo obaw rodziców dziewczyny widywały się niemal w każdej wolnej chwili. A Parker często zostawała na noc w domu Hulme'ów, spędzała tam też wiele weekendów i wakacyjnych przerw. Juliet, gdy tylko przyjaciółka wracała do swojego domu, od razu podupadała na zdrowiu i izolowała się od rodziny.
A Juliet? Nie zje z nami śniadania?
Pauline wróciła do domu, więc Juliet ma jeden ze swoich epizodów.
W toku tworzenia wspólnej fantazji dziewczyny stworzyły coś na kształt religii. Ich system wierzeń odrzucał chrześcijaństwo z jego moralnością i świętymi na rzecz postaci wymyślonych przez dziewczyny. Zamiast Królestwa Niebieskiego Pauline i Juliet stworzyły równoległy wymiar, czwarty świat, który mogły odwiedzać w chwilach duchowego oświecenia. Według późniejszej relacji Parker
Oświecenie osiągnęłyśmy dzięki naszej przyjaźni. To za jej sprawą mogłyśmy odwiedzać czwarty świat.
sytuacja wokół dziewczynek zaczęła się dramatycznie zmieniać latem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Wtedy to państwo Hume oznajmili Juliet coś, co ją zdruzgotało.
Kochanie, przykro nam, ale postanowiliśmy, że w tym roku Pauline nie może przyjechać do nas na wakacje. Mamy sporo na głowie.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku rodzice Juliet zdecydowali się na separację. Henry wdał się w konflikt z kadrą profesorską uniwersytetu i musiał zrezygnować z funkcji rektora. Matka Juliet wdała się natomiast w płomienny romans. Henry planował powrót do Anglii, ale Juliet ze względu na jej problemy zdrowotne miała zostać odesłana do krewnych w R P A.
Pauline, ja... Oni wysyłają mnie do rodziny, sami wracają do Anglii. Nie wiem, jak ja to przeżyję. Bez ciebie?
Dlaczego beze mnie? Coś wymyślimy.
Ale co? Chcesz przeprowadzić się ze mną do R P A?
Jeśli to jedyny sposób, żeby nas nie rozdzielili.
Hmm, to zrobimy tak. Pojedziemy do R P A, zostaniemy chwilę z moją rodziną, a potem uciekniemy. Do Hollywood albo Nowego Jorku. Będziemy pracować w showbiznesie albo opublikujemy nasze dzieła.
Dla nastolatek plan był już oczywisty, ale na drodze do swojego szczęścia widziały jedną przeszkodę. Była nią matka Pauline, Honore Parker, która z całą pewnością nie zgodziłaby się, by jej nieletnia córka wyjechała za przyjaciółką na drugi koniec świata. W końcu doszły do wniosku, że jest tylko jeden sposób, by zaistniała szansa na ich wspólną przyszłość. Musiały doprowadzić do śmierci Honore i upozorować ją na wypadek. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku Pauline i Juliet zaprosiły panią Parker na popołudniową herbatkę do herbaciarni przy Victoria Park w Christchurch. Po skończonym podwieczorku dziewczyny wraz z Honore udały się na przechadzkę do zalesionej części parku. W odludnej części wyciągnęły z torby połowę cegły zawiniętą w starą pończochę i skatowały nią matkę Pauline. Następnie pobiegły z powrotem do herbaciarni, gdzie zaczepili je Agnes i Kenneth Ritchie, właściciele lokalu.
Dziewczyny, wyglądacie na przerażone. Co się stało? Pauline, czy to krew na twoich dłoniach?
To... to mamy. Ona... Ja nie wiem, jak to się stało. Ona się przewróciła i uderzyła w głowę. Nie oddycha, nie rusza się. Nie wiem, co robić.
Agnes wezwała pogotowie i policję, a Kenneth pobiegł do Victoria Park odnaleźć Honorę i sprawdzić, co się stało kobiecie. Szybko przekonał się, że matka Pauline faktycznie nie żyje. Jego uwagę zwróciły jednak liczne obrażenia, jakie odniosła kobieta. Twarzy, szyi, głowy, a nawet palców. Policjanci byli równie mocno zadziwieni tym faktem. Gdy jeden z funkcjonariuszy odkrył w lesie cegłę zawiniętą w zakrwawioną pończochę, historia nastolatek o wypadku w momencie się rozsypała. Z przerażonych dziewczynek stały się głównymi podejrzanymi w sprawie o morderstwo. W toku śledztwa na jaw wyszedł jeszcze jeden sekret. Do tej pory wszyscy myśleli, że rodzice Pauline byli małżeństwem, teraz jednak okazało się, że tak nie jest. Ani Honore, ani jej córka nie nosiły nazwiska Ripper, jak wszyscy do tej pory o nich mówili. To właśnie od tego momentu w oficjalnych dokumentach ze śledztwa Honore i Pauline zaczęły figurować pod panieńskim nazwiskiem tej pierwszej, czyli Parker. Gdy proces Pauline i Juliet ruszył, wywołał niemałą sensację. W mieście aż huczało od plotek i spekulacji zarówno na temat zdrowia psychicznego nastolatek, jak i ich orientacji seksualnej. Parker i Hume zostały skazane dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Ze względu na to, że w chwili popełnienia morderstwa były nieletnie, nie mogły być skazane na śmierć. Wyrok, jaki otrzymały za morderstwo na matce Pauline, to zaledwie pięć lat więzienia dla każdej z nich. Według niektórych relacji dodatkowym warunkiem zwolnienia dziewczyn po pięciu latach był absolutny zakaz dalszych kontaktów między nimi. Tym rewelacjom stanowczo zaprzeczał jednak ówczesny nowozelandzki minister sprawiedliwości Sam Barnett.
Te rewelacje to zwyczajna kaczka dziennikarska. W oficjalnych dokumentach nie ma, nie będzie i nie było tego typu warunków. Podkreślam jeszcze raz. To czysta fikcja.
Po zwolnieniu z więzienia Juliet Hulme dołączyła od razu do ojca mieszkającego wówczas we Włoszech. Tymczasem Pauline musiała spędzić jeszcze kolejnych sześć miesięcy zwolnienia warunkowego w Nowej Zelandii. W tym okresie Parker otrzymała także nową tożsamość – Hilary Nathan. Po sześciu miesiącach pod ścisłą obserwacją mogła w końcu opuścić kraj. Jako miejsce docelowe swojej przeprowadzki wskazała Anglię. Po przeprowadzce do Anglii trop po Parker urywa się na wiele, wiele lat. Wiadomo, że nawróciła się i była bardzo pobożną katoliczką. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku żyła w niewielkiej wiosce w hrabstwie Kent i prowadziła szkołę jeździectwa dla dzieci. Nigdy nie rozmawiała z przedstawicielami mediów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku za pośrednictwem siostry wydała oświadczenie do prasy, w którym wyraża żal. Na łamach gazet wydrukowano także oświadczenie samej siostry.
Pauline popełniła jedną z najgorszych zbrodni i spędziła czterdzieści lat, próbując ją odpokutować. Trzymała się z dala od ludzi, zajmując się swoimi małymi sprawami. Pojęcie tego, co zrobiła, zajęło jej pięć lat. Potem bardzo żałowała.
Tymczasem Hulme po krótkim pobycie z ojcem we Włoszech mieszkała w Anglii i w U S A, by na stałe osiąść w Szkocji. Pod swoim nowym nazwiskiem Anne Perry pisała i publikowała fikcję historyczną i detektywistyczną. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku dołączyła do Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych Dnia Ostatniego. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku nikt nie zdawał sobie sprawy, że autorka Anne Perry to Juliet Hulme. W marcu dwa tysiące szóstego Perry wydała oświadczenie na temat natury jej relacji z Pauline.
Nasza relacja z pewnością była obsesyjna, ale nie było w niej mowy o pociągu seksualnym. Nie byłyśmy lesbijkami.
Perry zmarła dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wieku osiemdziesięciu czterech lat. Historia Pauline Parker i Juliet Hulme ma jeszcze jeden interesujący aspekt. Gdyby nie wydarzenia z Christchurch, prawdopodobnie nie doczekalibyśmy się filmowej adaptacji Władcy Pierścieni lub przynajmniej byłaby ona drastycznie inna. Peter Jackson, reżyser trylogii, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku nakręcił film Niebiańskie Istoty z Kate Winslet i Melanie Winsley. To właśnie dzięki tej adaptacji historii Parker i Hulme niszowy twórca kina niezależnego zyskał szerszy rozgłos w Hollywood i mógł przenieść na srebrny ekran trylogię Tolkiena.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w R M F F M.